Moi drodzy, wielu z was pyta, co sądzę o wydarzeniach w Jerozolimie i w ogóle w strefie Gazy. Powiem wam szczerze, że gdy usłyszałem jakąś szczątkową informację od kogoś, że płonie meczet Al-Aqsa, to aż mnie kurwa zmroziło, ponieważ jest to jedno z kluczowych proroctw dotyczących dni ostatnich i apokalipsy. Jak się później okazało, nie płonął meczet Al-Aqsa na Wzgórzu Świątynnym, a jedynie drzewo znajdujące się bardzo blisko meczetu. Ale jeżeli już takie newsy zaczynają krążyć, skoro takie coś już się dzieje, znaczy, że ten plan jest realizowany. Naprawdę, koniec świata, tak zwana apokalipsa, jest to proces, który trwa niecałą dekadę. W związku z czym ten mechanizm, co po kolei będzie się działo, jest już od dawien dawna przygotowany. W związku z czym realizowanie kolejnych etapów scenariusza z góry, zaplanowanego już naprawdę bardzo dawno temu, się odbywa. Oczywiście plan Demia kurwa jest jednym z elementów, nadciągający wielki kryzys w przyszłym roku również, ale również muszą temu towarzyszyć pewnego typu rzeczy mistyczne, religijne i zburzenie meczetu Al-Aqsa i wybudowanie trzeciej świątyni Salomona na wzgórzu świątynnym dla Antychrysta, który wjedzie do Jerozolimy bramą, która na, teraz na, na, na tą chwilę jest zamurowana, jest jednym z elementów końca świata. I widać, że ten scenariusz powoli jest gdzieś przemycany do ludzkiej świadomości. Podobnie jak coraz częściej wypuszcza się w mainstreamie materiały dotyczące kosmitów. To też będzie robione bardzo powoli, ponieważ gdzieś najdalej za trzy lata papież Franciszek wyjdzie i publicznie wszystkim powie: moi drodzy, dla waszego dobra musieliśmy to ukrywać, ale nie jesteśmy sami we wszechświecie. Synowie boscy się nami opiekują. W związku z czym chciałbym was prosić o wyrozumiałość, że musieliśmy was okłamać, ale to było wszystko dla waszego dobra. A teraz na przylot tych złych bardzo Anunnaków chcielibyśmy wszyscy razem, żebyśmy odegrali pewnego typu teatrzyk, który ma znowu pomóc uratować ludzkość. Wiąże się to z tym, moi drodzy, że Lucyfer, Helel ben Shahar, który ze względu na to, że zaczął robić na zwierzętach eksperymenty i stworzył gadającą małpę, tak jak jest to opisane zresztą w księdze Zohar, Miał zostać ukarany przez kosmitów, dlatego że te manipulacje genetyczne otworzyły furteczkę do innych, wyższych form świadomości i ten plugawy ludzki egoizm zaczął zanieczyszczać wyższe wymiary. W związku z czym próbowano naprawić ludzką duszę, próbowano wyeliminować ludzi, ponieważ ich egoizm, ich plugawa świadomość zanieczyszcza wyższe wymiary. Ale na przestrzeni tysięcy lat Lucyfer, który bardzo dobrze ukrył się między ludźmi, przekazując im część wiedzy, przez co uwiarygodnił siebie jako półboską istotę, w momencie, kiedy przylatywali kosmici i chcieli go ukarać, ludzie pytali, ale to czemu kurwa twoi przylatują i chcą cię ukarać? A on mówi, bo ja dla was ukradłem ogień i oni za to się na mnie mszczą. W związku z czym mit o Prometeuszu jest dokładnie tym samym, czym jest Lucyfer, tylko że już jest to wersja dla ludzików po to, żeby ludzie bronili Lucyfera przed przylatującymi bogami. I on wymyślił całą bajeczkę, że dla dobra ludzi, oczywiście jest to metafora, ukradł ogień i w zamian za to bogowie chcą się na nim mścić, w związku z czym prosił ludzi o pomoc. Ci ludzie, których prosił o pomoc, są to tak zwani sprawiedliwi lub lewici, którzy ze względu na to, że otrzymali kod genetyczny naszych stwórców w pewnych warunkach, w pewnych okolicznościach mają ogromną moc. Za czasów Mojżesza nazywali się lewitami. W dzisiejszych czasach powoli zaczyna się ludzi przygotowywać już na te czasy, w związku z czym mamy X-Menów, mamy Avengersów i te wszystkie inne rzeczy w naszej teraz współczesności są nazywane zupełnie inaczej. trzy tysiące sześćset sześćdziesiąt sześć lat temu w przybliżeniu, ponieważ tyle trwa duży cykl i wtedy miało to ostatni raz miejsce, czyli za czasów Mojżesza, wykorzystano Mojżesza do tego, żeby poszedł pośród Żydów, zmanipulował Lewitów po to, by na przylot Anunnaków stanęli po stronie synów boskich i walczyli z Anunnakami. Anunnaki chcą dla nas bardzo dobrze. Chcą naprawić ludzką duszę, chcą naprawić porządek energetyczny we wszechświecie. Natomiast synowie boscy za każdym razem, gdy to do tego dochodzi, próbują zmanipulować sprawiedliwych, wypuszczając różnego typu istotę, która ma ich zmanipulować. Tym razem będzie to antychryst, który będzie próbował zmanipulować ludzi.
a dokładnie sprawiedliwych, czyli potomków Lewitów. Czytaj, w dzisiejszych czasach są to Avengersi lub X-Meni, czyli osoby zupełnie z innym kodem genetycznym, które w czasach, kiedy Ziemia się zatrzymuje i zaczyna się dziać apokalipsa, te istoty, ponieważ nie są to stricte ludzie, zaczynają się unosić i ze względu na to, że posiadają naprawdę bardzo ciekawy genotyp, który często w tych normalnych czasach przy włączonym księżycu uniemożliwia im normalne funkcjonowanie, ponieważ zupełnie inaczej postrzegają wszechświat, nie czują się częścią tej społeczności, ponieważ widzą tych nieprzytomnych ludzików, którzy zapierdalają za swoim własnym ogonem. Wielu z Lewitów, czyli wielu z X-Menów, czy wielu z Avengersów w dzisiejszych czasach kompletnie nie potrafi się odnaleźć we współczesności, ale gdy przychodzą dni owe, gdy przychodzi tak zwany koniec mięsa, gdy nadchodzi apokalipsa, gdy księżyc zaczyna opadać, gdy przylatują Anunnaki, gdy synowie boscy zaczynają panikować, wtedy Lewici zaczynają czuć swoją moc, a mają ogromną moc. W związku z czym szczepionki są jednym z elementów, żeby przy pomocy kodu genetycznego dodanego do naszego organizmu pozbawić Lewitów tej mocy. Jest to jeden z elementów dawno temu napisanego scenariusza, w związku z czym zniszczenie Al-Aksy i wybudowanie trzeciej świątyni Salomona na przyjście Antychrysta po to, żeby gdzieś pewnego typu proroctwa zostały spełnione, powoli się realizuje. Mamy na to jeszcze kilka lat, <laughs> ale naprawdę, naprawdę, moi drodzy, czekają nas bardzo, bardzo ciekawe czasy. Pozdrawiam Was wszystkich bardzo serdecznie, życzę miłego weekendu i oczywiście ku chwale ojczyzny. Pozdrawiam.